Warhammer 40 000 Dawn of War jest RTS-em stworzonym przez Relic Entertainment. Premiera miała miejsce 20 września 2004, a tytuł ukazał się wyłącznie na PC-ta. Cała rozgrywka jest szybka i dynamiczna, skupiająca się na przejmowaniu obszarów, zapewnianiu zasobów, budowli jednostek oraz budynków, a także ciągłym udoskonalaniu armii i dynamicznym kontrolowaniu całej mapy bitwy. W dalekiej przyszłości jako ludzie jesteśmy w ciągłym konflikcie z innymi rasami. Cała kampania toczy się na jednej z imperialnych kolonii, gdzie przejmując kontrolę nad trzecią kompanią Krwawych Kruków odpierać będziemy ataki orków. Historia jest dosyć ciekawa i pełna niejasnych wątków, pełno jest tu zdrady i dwulicowych postaci. Całość jest widowiskowa i trzyma naprawdę świetny poziom. Same misje w kampanii są długie i bardzo rozbudowane. Zazwyczaj zaczynając gdzieś na rogu mapy, powoli przechodzimy w głąb, przejmując kolejne punkty kontrolne. Skautami przeprowadzamy tajne zwiady i eliminujemy wrogich bossów. Stawiamy budowle takie jak chociażby baraki, aby rekrutować piechotę. Zbrojownię służącą za opracowywanie nowych patentów i badań wzmacniających żołnierzy. Z czasem dojdą nam chociażby wieżyczki ochronne lub hangary produkujące ciężki sprzęt. Zdobywanie nowych obszarów generuje nam punkty, za które jesteśmy w stanie werbować jednostki. Ponadto istnieje tu jeszcze coś takiego jak generatory energii i tak jakby nie patrzeć, istnieją tylko dwa zasoby, którymi zaprzątać trzeba sobie głowę. Później zostaje tylko poszerzanie armii i nieustanny jej rozwój. Plansze posiadają wiele odnóg i trzeba być przygotowany na kontrataki z każdej możliwej strony. W zależności od tego, na jakim poziomie trudności gracie, sztuczna inteligencja będzie bardziej agresywna, czasami spokojnie daje nam się rozbudować, a niekiedy co rusz nęka kolejnymi falami. Dobrze, że są trzy poziomy trudności do wyboru i każdy znajdzie taki, jaki będzie mu pasował. Warto jest dbać o naszych kosmicznych Marines i regularnie uzupełniać ich brakujący stan. Jest to bardzo ciekawa opcja, która jeszcze bardziej zwiększa dynamizm. Podobnie sprawa ma się z ekwipowaniem w nowe bronie. W zależności od obranej strategii każdemu oddziałowi przydzielimy odpowiedni sprzęt. Przykładowo przeprowadzając szturm na bazę przeciwnika warto wyposażyć się w wyrzutnie rakiet. Przy zabezpieczeniu flanek oraz pilnowaniu tyłów przydadzą się pistolety magnetyczne, a chcąc wprowadzić nieco chaosu, najlepszą opcją będą miotacze ognia. Naprawdę jest tu wiele ciekawych bajerów, z których warto skorzystać. Istnieje tu także wydawanie komend i dzieli się m.in. na mimowolne przeprowadzanie szarży, staniu w miejscu i wyłącznie strzelaniu. Będą tu też opcje atakowania wręcz lub skupiania się wyłącznie na budynkach. Często w misjach będziemy praktycznie zmuszeni podnieść się z kolan, dlatego ważne, abyśmy szybko reagowali i byli ciągle skupieni. Warto jest korzystać z różnych skrótów klawiszowych i nieustannie przemieszczać się na pozycjach. Przejmowanie flag jest tutaj celem do zwycięstwa. Zawsze skorzystać możemy z pomocy głównych bohaterów lub stopniowo przemieszczać z pozycji na pozycję.
Dobrze, że kampania nie rzuca nas od razu na głęboką wodę, tylko zapoznajemy się z nią powolutku i krok po kroku. Po paru godzinach w nasze łapy wpadną Whirlwindy, czyli nic innego jak jeżdżące moździerze. Co prawda mają pokaźny dystans, jednak zadawane przez nich obrażenia są dyskusyjne. Najśmieszniejsze jest to, że potrafią wprowadzić niezły chaos, gdy przykładowo bombardujemy bazę przeciwnika i wyślemy tam własną piechotę, ta zostanie natychmiastowo rozbita przez Friendly Fire, latając po ekranie na wszystkie możliwe strony. Dobre jest to, że poza zwykłymi Marines pojawiają się również szturmowcy z plecakami odrzutowymi. Te są w stanie nieźle zaskoczyć rywala, dosłownie wskakując na jego tyły. Są też bardziej mobilne, kosztem oczywiście droższego werbunku. Niektóre zasieki i fortyfikacje są tak piekielnie rozbudowane, że bez dreadnoughtów nie mamy tu czego szukać. Te są naprawdę potężnymi zabijakami, posiadają wysoką pulę punktów wytrzymałości, a dodatkowo zadają niesamowity damage. Dla mnie byli nieocenionym wsparciem i idealnie komponowali się z piechotą. Poza osią fabularną istnieje również możliwość stoczenia pojedynków z komputerem. Są to zwykłe potyczki, takie jak chociażby znamy z Company of Heroes. Ponadto otrzymujemy również możliwość modyfikacji i malowania żołnierzy. Są to raczej takie ciekawostki, które wydłużają i tak dobrą zabawę. Gra pochodzi praktycznie z końcówki 2004 roku, ale wizualnie i tak trzyma się nieźle. Niestety nie udało mi się ustawić 16:9, dlatego widzicie te paski po bokach. Kolejnym mankamentem, który muszę wymienić, jest nisko zawieszona kamera. Niestety bardzo utrudnia ona rozeznanie się w terenie, a także znacząco wpływa na rozgrywkę. Trochę dziwił mnie fakt, że ustawiając sobie wszystko na ultra, przy większych starciach i tak nieco przycinało. Może zależy to od sprzętu lub po prostu tak zostało zoptymalizowane. Niemniej jednak w większości przypadków wszystko hula szybko, starcia są widowiskowe, a przeprowadzane przez nas szturmy wypadają wręcz fantastycznie. Szkoda, że po świetnym intrze nie otrzymujemy więcej takich przerywników, wstawki na silniku gry są słabe, wypadają nienaturalnie i wręcz tandetnie, a modele głównych bohaterów to przekomiczne kukiełki. Miałem wrażenie, jakby ktoś poukładał tu jakieś figurki i podłożył pod nie głosy. Ponadto interfejs jest czytelny, wszystko znakomicie wytłumaczone, gameplay prosty i intuicyjny, do tego stopnia, że pewnie pierwsze lepsze dziecko pojęłoby jego zasady w dosłownie 5 minut. Plansze są dosyć sporych rozmiarów i nawet ładnie wykonane. Najbardziej widowiskowe są tu jednak wymiany ognia i strzelaniny z udziałem przypuśćmy 50 wojsk. Po większych zadymach pola bitew zapełniają się zwłokami, pełno jest tu krwi i trupów, rozwalane budowle powoli zaczynają dymić i wydobywają się z nich iskry. Jest tu naprawdę dużo włożonej pracy i detali, jednak liczy się tu przede wszystkim rozgrywka, a ta jak wiadomo jest zawsze na pierwszym miejscu. Same utwory muzyczne lecące w trakcie rozgrywki są najwyższych lotów, niestety w kółko powtarzające się teksty żołnierzyków potrafią po jakimś czasie zdenerwować. Szkoda, że każdy z nich ma jakieś jeden lub dwa one-linery, które mieli w kółko i w kółko.
Poza tym małym mankamentem inne efekty dźwiękowe stanowią pierwszą klasę. Pola bitew przepełnione są takim hałasem, że dosłownie wysadzają nam głośniki. Cała ścieżka dźwiękowa jest naprawdę rewelacyjnie skomponowana i nieustannie pompuje w nas adrenalinę. Bohaterowie rozmawiający ze sobą w trakcie misji lub po nich posiadają naprawdę głębokie głosy. Czuć, że mamy do czynienia z prawdziwymi zakapiorami, a nie pozerami wynajętymi na próbę. Motywy często się zmieniają i dostosowują do otoczenia, niosą za sobą taki ładunek emocjonalny, co w mało której strategii. Warhammer 40 000 Dawn of War jest w moim mniemaniu jednym z najlepszych RTS-ów. Pomimo wielu lat na karku gameplay wcale się nie zestarzał. Jest on niesamowicie szybki, co może być dla niektórych wadą. Przywyknąć trzeba jednak do agresywnej gry i zasypywania oponenta własnymi jednostkami. Jeżeli jesteś fanem science fiction i tego rodzaju klimatów, gorąco polecam. Występuje tu kilka większych lub mniejszych niedoróbek. Nie wpływają one jednak jakoś znacząco na werdykt końcowy, dlatego radziłbym się z tą pozycją zapoznać.